Cześć! Dzisiaj chciałbym rozpocząć nową serię filmów na moim kanale dotyczącą elektroniki, elektroniki dla początkujących, początkujących elektroników, początkujących radioamatorów, bo ten temat też chciałbym, żebyśmy poruszyli. I to, co tutaj widzicie, co przygotowałem na swoim parapecie, jest to moja, oczywiście bardzo subiektywna propozycja tego, w co należałoby się wyposażyć, urządzając swój pierwszy warsztat. Zapraszam. Pierwsza rzecz i moim zdaniem najważniejsza, i tu proszę przyoszczędźcie trochę i kupcie rzecz firmową, jest to zasilacz labolatoryjny. Czy to będzie taki, czy inny, to już jest mniej istotne. Chodzi o to, że oczywiście można zrobić samemu zasilacz. Za chwilę Wam zrobię przebitkę mojego pierwszego zasilacza, jaki wykonałem, ale jeżeli byście chcieli zrobić taki zasilacz samemu, to przede wszystkim zapłacicie więcej niż za gotowy. A uwierzcie mi, wiem, że brzmi jak wasz stary, początki i zabawa, bo robienie zasilacza samemu, zabawa z 230 to nie jest najlepszy pomysł, także moim zdaniem należałoby zaoszczędzić i kupić sobie warsztatowy zasilacz. On może być na 15 V i 2 A na początek, chociaż sugerowałbym od razu taki na 30 V i 5 A i naprawdę uważam, że to jest rzecz, od której powinniście rozpocząć. Także tego najpierw na bok. To jest dowód na to, że oczywiście da się zrobić zasilacz warsztatowy samemu. To jest zasilacz, który sam sobie kiedyś zrobiłem. Ma 5 V, 12 V, 3 wyjścia i jeszcze napięcie regulowane tutaj tą gałką. U góry wskaźnik napięcia, nie ma amperomierza i moim zdaniem nie ma sensu robić takiego zasilacza, ponieważ koszt transformatora w środku, elektroniki, radiatorów, obudowy, oczywiście te wszystkie tam gałki, migałki i tak dalej, moim zdaniem w tej chwili przekracza już koszt kupienia gotowego, prostego zasilacza. No a poza tym kwestie bezpieczeństwa i zabawy napięciem 230 V. Także moim zdaniem nie polecam. Zrobię sobie trochę miejsca. W ogóle powiem Wam, że przygotowywałem się do tego odcinka jak mało kiedy, bo przez pewien czas spisywałem sobie rzeczy, o których trzeba powiedzieć. Także będę według tego spisu. Co do zasilaczy, jeżeli nie stać Was rzeczywiście na taki zasilacz, to chociaż kupcie sobie, czy zaopatrzcie się gdzieś, można od kogoś wycyganić, od jakichś zepsutych rzeczy, idźcie do serwisu komputerowego na przykład. Zasilacze najlepiej stabilizowane 12 V, 5 V. Do tego, jeżeli zrobicie sobie regulator na LM317 chociażby, kupiłem taki zestaw przy okazji kupowania tego Stasia, bo to o Stasiu pewno będzie jeden odcinek.
To będzie jeden pewno z pierwszych odcinków, czyli polutujemy sobie ten zestaw, zobaczymy, co jest warty. I użycie takiego zasilacza na LM317 i zasilacza wtyczkowego da już Wam pewną namiastkę, nazwijmy to, takiego zasilacza warsztatowego. Kolejna rzecz, jak zobaczą, że tak powiem, zaawansowani elektronicy, co proponuję, to będzie zaraz zacznie narzekanie. O matko, taki miernik, co ty im proponujesz i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, jeżeli spłukaliście się na zasilacz, to na początek chociaż taki miernik za 10 zł. Ten miernik w ogóle ma już 20 lat i to był mój pierwszy miernik cyfrowy, który dostałem kiedyś tam od dziewczyny. Nie kupujcie go, naprawdę, bo no, to nie ma żadnych zabezpieczeń. To jest jakaś chińska produkcja, zresztą praktycznie jak wszystko, ale to naprawdę nie trzyma żadnych parametrów pod względem bezpieczeństwa. Także jeżeli będziecie mieli taki miernik, to przede wszystkim nie używajcie go do źródeł prądu typu akumulator, gdzie może popłynąć duży prąd, i nie używajcie do 230 V. No po prostu nie, uwierzcie mi, nie warto. Moim zdaniem miernik to jest druga rzecz po zasilaczu sieciowym, na który należy zaoszczędzić i kupić odpowiedni sprzęt. Jakiego nie kupować, to już wiecie, że na pewno nie tych najtańszych. Kolejna rzecz, tu mam, wychodź, tu mam taki miernik, nazwijmy to bardziej zaawansowany, ale takiego też sugerowałbym nie kupować. Niech to będzie rzeczywiście miernik w dodatkowej osłonie. Mierniki lubią spadać na ziemię, sprawdzałem. Niech ma co najmniej 4 wejścia, znaczy co najmniej, niech ma 4 wejścia, nie 3, niech ma 4. Dobrze było, żeby miał automatyczną zmianę zakresów, a nie tak jak ten, gdzie trzeba sobie przełączać wszystko. Kolejna sprawa, bezpieczniki. Powinny być bezpieczniki zarówno na miliampery, tu jest bezpiecznik, jest napisane, ale także na ten duży prąd i powinny być to bezpieczniki ceramiczne. Ten ma zwykłą wkładkę topikową. Poza tym kolejna sprawa. Włączcie sobie na miernik, nazwijmy to ciągłości układu, na tak zwany ryjek. Miernik nie powinien trzeszczeć. Powinien być taki tak zwany zatrzask, żeby Wam nie trzeszczał i powinien reagować od razu. Ten nie jest zły, bo zaczyna piszczeć, ale powinien być zatrzask, żeby to Wam nie trzeszczało. Także to temat miernika. Kolejna rzecz. Weźmy moją listę w garść, albo i nawet po kolei. Lutownica.
Jeżeli chcecie robić coś więcej niż cynować kabelki, to nie kupujcie transformatorówki. To jest moja stara transformatorówka, wiele już przeżyła, bardzo porządna, działa do dzisiaj, stary polski produkt. Niech to będzie chociażby taka lutowniczka prosta. Oczywiście jak <laughs> Was stać, kupcie stację lutowniczą, ale niech to będzie chociażby taka prosta lutownica, tania. Następna rzecz, która potrzebna będzie do lutowania, czyli cyna do lutowania. Jeżeli nie będziecie robić elementów SMD, to 1 mm czy 0,7 mm będzie ok. No z pół milimetra, jeżeli planujecie SMD. Następna rzecz, topniki, czyli przyda się topnik w płynie z taką szczoteczką. Niech no ja to odkręcę. O, topnik w płynie. I jeszcze jakiś topnik stały. Ja sugeruję, przynajmniej ja lubię kalafonię. Kiedyś używałem, tu jeszcze mam takie jedno pudełko, kupiłem chyba z 30 takich pudełek. To jest kalafonia do skrzypiec, do smyczków. Niekoniecznie do skrzypiec, bo chyba innych instrumentów smyczkowych także. Bardzo fajna kalafonia, można ją używać, ale taka zwykła, którą można kupić w sklepie elektronicznym, kosztuje, nie wiem, chyba kupowałem za 6 zł, aczkolwiek to jest świeży zakup, powiem Wam, i już mnie nie powiem co trafiło, bo otworzyć to pudełko czasami to idzie dostać szału. W tej chwili znowu mi się tak zatrzasnęło, że wiem, tu należy nacisnąć i powinno się, o, nawet się otworzyło tym razem, ale już potrzaskałem cały środek, bo raz musiałem otwierać młotkiem. No po prostu tak się zaklinowało, że nie mogłem otworzyć. Także to jest sprawa topników. Następnie rzeczy do rozlutowania. Odsysacz, bardzo przydatna rzecz, najlepiej z długą, wąską końcówką. I rzecz kolejna bardzo przydatna to jest plecionka do usuwania cyny. Plecionki bywają różne, mniejsze, większe i tak dalej. Czasami ciężko tą plecionką tak bez żadnego topnika odesać, także wystarczy na ciepło, tylko lekko kolbą lutownicy dotknąć kalafonii. Nie tak, żeby tą całą zatopić, tylko lekko dotknąć od spodu i wtedy bardzo ładnie będzie odsysało. Kolejna sprawa, trzecia ręka. Może być taka, może być inna. Jeżeli nie macie trzeciej ręki, powiem Wam, że to też jest mój świeży zakup. Warto tutaj założyć koszulki termokurczliwe, żeby nie ranić płytek. To, co można zrobić? Słuchajcie, weźcie, niech nasięgnę. O, kombinerki. Na kombinerki zapleść kilka razy solidnie gumkę.
Jak tutaj się zrobi duża dźwignia względem tego, to no, naprawdę trzeba użyć siły teraz, żeby tutaj tę kombinerki rozchylić. Jak włożycie tutaj płytkę i położycie, to on będzie stała. Co prawda będzie stała w pionie. Tak nie bardzo chce stać, wiadomo, ale zawsze można o coś oprzeć. Jakieś słoiki czy coś w tym stylu z wodą. Ja tak powiem wam, kiedyś robiłem i można było lutować. No oczywiście można, chodź, potrzymaj mi tutaj. No, można kogoś z rodziny zawołać i na pewno pomoże. Następne rzeczy. Śrubokręty. Narzędzia może. Śrubokręt, jakiś troszkę większy, albo nawet taki zwykły, prosty, dwustronny, ten już woła o pomstę do nieba, jeżeli chodzi o końcówkę. Są też zestawy, chociażby taki, nie pamiętam ile to kosztowało, bodajże 10 zł z różnymi końcówkami. Jeżeli, są też większe oczywiście, to nie są rzeczy naprawdę dobrej jakości, jakieś super. Porządne narzędzie niestety swoje kosztują, ale jeżeli mówimy o zastosowaniu amatorskim, jak najbardziej się przydają. A, zapomniałem o jednej rzeczy. Tu mam taką fiolkę z płynem. To może być większa buteleczka oczywiście. Tutaj jest czysty spirytus, 96% z nasypaną kalafonią, którą wsypywałem tak długo, aż przestała się rozpuszczać. Może to być oczywiście denaturat, najlepiej bezbarwny, można kupić taki. I sypiemy tak długo kalafonii, dopóki nie przestanie się rozpuszczać. Do czego to? Jak będziecie robić płytki drukowane, to takim roztworem można powlec cynę od spodu, płytkę, nie cynę, miedź, płytkę od spodu, którą przygotowaliście. Po pierwsze będzie zabezpieczona przed wilgocią, śniedzieniem, a będzie także się bardzo dobrze lutowała. Następne rzeczy. Cążki takie boczne, najlepiej jakby tu się dobrze tak równo schodziły, to się tak idealnie nie schodzą. To są rzeczy, które można kupić w Castoramie, można kupić w jakichś tam galeriach handlowych, na sklepach, to są tanie rzeczy, ale warto mieć takie mniejsze cążki i te, którymi będziecie obcinać końcówki po lutowaniu. Następnie nożyk. No słuchajcie, ten nożyk kosztuje chyba 2 zł. Widać, do czego już go używałem. Także kupcie coś takiego, jak oczywiście stać Was na lepszy, to kupcie lepszy. Następnie koszulki termokurczliwe. Koszulki termokurczliwe kupcie od razu kilka w różnych rozmiarach. Tu mam akurat swoje najcieńsze. Jakieś mam całą reklamówkę już tych koszulek, bo zawsze kupuję się całą, odcina kawałek i zostaje. Także koszulki się przydają. I zapalniczka do obkurczania tych koszulek termokurczliwych. Poza tym warto też, a nie przygotowałem sobie, kupić jedną laskę kleju w sztyfcie. Jak nie macie pistoletu do takiego kleju na gorąco, to zawsze stopicie zapalniczką. Trytytki. Nie przepadam za nimi, ale trytytkami świat stoi. Do spinania oczywiście różnych przewodów. Dlaczego ja nie lubię?
Trytytki, które są nastawione na takie bardziej agresywne warunki, po prostu z czasem pękają. To w takich momentach wolę po prostu wziąć cienki drut w izolacji i skręcić. Bardziej wolę niż trytytki. Taśma izolacyjna też się oczywiście Wam przyda. Następnie penseta. Najlepsze są takie pensety, nazwijmy to medyczne. Kilka ich tam mam różnych. Lepsza by była kątowa, jakieś niemagnetyczne. Jeżeli nie stać Was na taką, nie macie dostępu, to nawet idźcie do drogerii i kupcie sobie pensetę taką, nie wiem jak to nazwać, jak to panie noszą w swoich przybornikach. I tamtą pensetą też się da coś zrobić. Następnie kolejne urządzenie, o którym to chyba powinienem film nakręcić. To jest taki miernik, tester elementów. Ja kupiłem sobie wersję z taką budową akrylową. Od dołu przykleiłem nóżki. I to jest tester naprawdę rewelacyjny do testowania różnych elementów. Diody, tranzystory, różnego rodzaju tranzystory, cewki i tak dalej. Możemy tutaj przetestować, wkładając w tę podstawkę taką uniwersalną. Jeżeli ktoś by nie zalutował, nie obudował ten miernik w taką akrylową budowę, to tutaj jest pole do przytykania elementów SMD. Ja akurat nie bawię się w elementy SMD, więc to mi nie było potrzebne, dlatego kupiłem taką akrylową budowę i po prostu wygodnie mi to tak przechowywać. I to by było wszystko. Także jak mówię, to jest moja propozycja dla naprawdę początkujących elektroników. Wiem, że... No i to nie jest mój warsztat oczywiście. Ja mam jeszcze wiele innych rzeczy. Jeżeli chcielibyście coś zaproponować, co uważacie, że przegapiłem, a warto by było jeszcze wziąć, tutaj zakupić czy dołożyć do tego zestawu, to powiedzcie. Sam chętnie przeczytam. Napiszcie także, jeśli mogę prosić, w komentarzach, co Wy uważacie, że chcielibyście zobaczyć na takim kanale, czym się zająć. I jeszcze, patrzcie, bym zapomniał, jedna rzecz, a właściwie dwie rzeczy. Z tej listy spojrzałem i mi się przypomniało. Rzecz może banalna, ale lampka biurkowa. Zwykła lampka biurkowa, którą będziecie mogli świecić przy lutowaniu, żeby sobie nie niszczyć wzroku, a jednocześnie, żeby dobrze widzieć, co robicie. Następna rzecz, jakiś swój kącik, jakbyście mogli zaaranżować. Ja kiedyś miałem, ja nie mam w tej chwili swojego warsztatu, zresztą nie zarabiam elektroniką, to moje hobby. Miałem kiedyś taki warsztacik, mieliśmy w domu takie meble, w których był barek.
Z opuszczonym blatem, bardzo dużym zresztą. Tam było ileś półek i ja ten blacik używałem jako blat roboczy. Po otwarciu miałem cały gotowy warsztat, tam stały wszystkie rzeczy przygotowane do lutowania z elementami elektronicznymi i tak dalej. I to by było w sumie wszystko. Jeżeli chcielibyście się bawić jeszcze w radioamatorstwo, zapisałem sobie, co jeszcze. Miernik częstotliwości, generator WC, sonda WC, generator małej częstotliwości. No i oczywiście, jeżeli będziecie robić płytki elektroniczne, znaczy płytki PCB samemu, płytki drukowane, to płyn do wytrawiania, jakiś pisak, korektor, wiertło. I wiertła ostre przede wszystkim, bo laminat niesamowicie tępi wiertła. Także to już wszystko. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną, że oglądaliście. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, jak jeszcze uzupełnić ten nasz warsztacik skromny na początek. I do zobaczenia. Cześć, na razie.